Wibracja dnia na sobotę, 14 grudnia 2024 roku. Wibracje budujące to piątka, trójka i ósemka, wibracje pośrednie to dwie ósemki, a wibracja docelowa to siódemka w księżycu rosnącym. Natomiast dzisiaj, szanowni państwo, z kim przystajesz, taki się stajesz, więc to zwróć troszeczkę bardziej uwagę na to, kogo masz w otoczeniu, kto dzisiaj do ciebie, powiedzmy, dzwoni, kto się z tobą chce gdzieś tam, powiedzmy, umawiać i jeżeli, powiedzmy, te spotkania ci nie leżą, to po prostu je odmów. Też masz do tego prawo, też tutaj masz prawo być osobą asertywną. Natomiast też dzisiaj jest taki dzień, gdzie różne osoby mogą nas nie doceniać. Ile byśmy nie zrobili, ile byśmy tam, powiedzmy, nie wytańczyli, to wiecznie im będzie mało, więc z takimi osobami tym bardziej gdzieś tam, powiedzmy, lepiej byłoby dziś nie podtrzymywać, powiedzmy, znajomości. Ale też pokazuje się taka piękna triada atrakcyjności. A 3, 5, 8 to są takie, powiedzmy, bardzo fizyczne, że tak powiem, wibracje, które mogą pokazywać naszą, powiedzmy, urodę, naszą przystojność, więc gdybyście tutaj, powiedzmy, kogoś chcieli zauroczyć, to możecie. Tyle tylko, że dzisiaj jest siódemka, więc nie obiecuję, że nie wiadomo, jakie tam cudawianki z tego się urodzą. Natomiast za wszystko, co najlepsze, trzymam kciuki. Dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.